Dzień dobry, witamy z AKCYZA-VIP-ZONE ulica Postępu 13 w Warszawie. Dzisiaj przychodzimy do Was z historią, która wydarzyła nam się tego ranka. Na wstępie muszę przeprosić naszych kochanych klientów, ponieważ dzisiaj filmik nie jest skierowany tylko do Was. Mianowicie spotkała nas dzisiaj przykra sytuacja. Kiedy rano oczekiwaliśmy na naszą kolej do rejestracji w jednym z warszawskich urzędów, zostaliśmy poproszeni przez panią naczelnik i jej zastępcę na rozmowę, podczas której pani E i pani K powiedziały, że kategorycznie mamy zaprzestać dodawania naszych filmików, ponieważ są to bzdury, że oni bardzo ciężko pracują, a jeżeli komuś nie podoba się swoja praca, to zawsze można pójść do pracy w Biedronce. Drogie panie, zacznijmy od pewnego artykułu, myślę, że dobrze znany każdemu, a mianowicie artykuł numer 54, Wolność słowa. Cytując, wolność słowa wyrażana bezpośrednio lub poprzez środki przekazu jest tradycyjną wolnością konstytucyjną. Artykuł 54 gwarantuje trzy odrębne, choć powiązane ze sobą wolności. Wolność wyrażania swoich poglądów, wolność pozyskiwania informacji oraz wolność rozpowszechniania informacji. Wyrażenie pogląd należy w tym przypadku rozumieć jako najszerzej, jako wyrażenie osobistych ocen, prezentowanie opinii czy przypuszczeń, informowanie o faktach, etc. Wolność ta ma zastosowanie zarówno w sferze publicznej, jak i prywatnej, obejmuje osoby fizyczne i prawne. Forma wyrażania poglądów może być dowolna. Treści, które tworzymy, powstają na prośbę i dla naszych klientów. Treści zawsze są prawdziwe, choć wiem, że ta gorsza prawda czasem boli. Jednak uważam, że można wyciągnąć z niej naukę i rozpocząć poprawę, zamiast reagować złością. Tak zdarzyło się dzisiaj. Nasze działania w mediach były, są i będą i nic tego nie zmieni, a dzisiejsze zachowanie z Państwa strony było nie na miejscu i nie powinno się wydarzyć. Przykro nam, ponieważ również ciężko pracujemy, a praca ta często jest nam utrudniana. Chcielibyśmy, aby kiedyś we wszystkich urzędach nasza praca polegała jedynie na wyręczaniu klienta w czynnościach, na które nie ma czasu, a nie na walce o sprawę, której klient nie mógł załatwić sam. Bo tak jest, to nie bzdury. Może to poświadczyć grono zadowolonych z naszych usług klientów, natomiast nie do końca zadowolonych z traktowania w urzędzie, nad którym sprawują Panie pieczę. Myślę, że to nad tym powinno się skupić i nad tym popracować. Jeżeli chodzi natomiast o komentarz odnośnie pracy w Biedronce, to nie uważamy, aby była ona czymś gorszym. Aczkolwiek my naszą pracę kochamy, o czym świadczą nadgodziny, prace w weekendy, dojazdy do klientów i masa, masa uśmiechów i ciepłych słów, które w zamian otrzymujemy. Życzę Paniom, aby w Waszym urzędzie również byli tylko tacy petenci. Wtedy od razu odechciewa się rzucać złośliwościami w stosunku do innych. Chciałabym również powiedzieć, że nasze treści są również pozytywne. Naszym celem jest opisywanie codzienności, a nie negatywnych sytuacji i krytyka.
Ale niestety zdarzają się i takie, i takie. Mnóstwo urzędów w całej Polsce oraz tamtejszych pracowników wita nas codziennie z uśmiechem, a załatwianie spraw tam to czysta przyjemność. Tak niejednokrotnie przebiega rejestracja również w Państwa urzędzie, co również opisujemy. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że kolejne filmiki, w których będziemy wypowiadać się o Państwa urzędzie, będą nosiły za sobą tylko pozytywny odzew, a Panie będą je z uśmiechem oglądały. Was, drodzy klienci, zapraszam do śledzenia naszego kanału oraz skorzystania z naszych usług. Rejestracje w 24 godziny się dzieją, to nie bzdury. Ale tym bardziej nam miło, że jest to nie do wiary. Słyszymy się w kolejnych filmikach i życzymy Wam wszystkim miłego dnia.